Ważnym zagadnieniem, które obejmuje dom bez rachunku, to jest kwestia korzyści, które, które mają mieszkańcy takiego budynku. Warto zwrócić uwagę na kilka ważnych aspektów, takich jak na przykład wygodę i komfort, komfort braku obsługi tak naprawdę tego, tych systemów. Zwrócić uwagę na na przykład fakt, że te rozwiązania w żaden sposób negatywnie nie wpływają na zdrowie mieszkańców czy też sąsiadów. Zwrócić uwagę na kwestię możliwości zdalnej informacji na temat efektywności systemu. Można wszystkie te parametry na temat pomp ciepła, fotowoltaiki, czy też czasami wentylacji odczytać sobie za pomocą laptopa, czy też smartfona. Warto też zwrócić uwagę na, na to, że taki budynek zapewnia komfort z punktu widzenia w pełni sprawnej i kontrolowanej wentylacji, czyli nie mamy problemu z zbyt dużą ilością wilgoci, z problemu z grzybem. Mamy za-, zawsze zapewnioną odpowiednią ilość powietrza, nie ma problemów e, takich, że wstajemy rano niewypoczęci z powodu zbyt dużego stężenia dwutlenku węgla. Także tych argumentów tutaj jest bardzo wiele również od strony rodziny czy użytkowników.